Rolnicy protestują, są przeciwni zielonemu ładowi i wprowadzania na rynek szkodliwej jakości żywności z Ukrainy. Ich sytuacja jest tragiczna. Ukraińska żywność dużo gorszej jakości jest wpuszczana na polski rynek i wypiera polską, zdrową, spełniającą wszelkie normy europejskie żywność. Oprócz aspektu zdrowotnego ważny jest przede wszystkim aspekt ekonomiczny. Popyt na ukraińską żywność wątpliwej jakości uniemożliwia polskim rolnikom sprzedaż naszych, rodzimych plonów, która wsparłaby gospodarkę naszego państwa. Gospodarstwa dociskane dodatkowo przez Brukselę stoją przed widmem upadku i bankructwa, co byłoby katastrofalne dla bezpieczeństwa żywnościowego naszego państwa. Z tego też powodu musimy wspierać naszych rolników, nasze rolnictwo i przemysł żywnościowy. Nie możemy pozwolić, żeby ukraińskie trucizny niszczyły nasz rynek i zabijały naszych rodaków. Tak jak Ukraina walczy o swoje interesy, tak my musimy pewnie i zdecydowanie walczyć o swoje interesy, nawet w relacjach z Ukrainą. Przyszłość zależy od teraźniejszości. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.